Myślę, że niewiele osób będzie kojarzyło, że w Gwatemali są takie piramidy. I wiecie co? To naprawdę dobrze. No dobra, za mną ta pierwsza świątynia i to jest chyba ta świątynia masek. Natomiast tutaj z tej strony świątynia Jaguara, która pokazuje, że można na nią wejść. Co też zamierzamy uczynić, bo podobno widoki na okoliczną dżunglę są nieziemskie. A co szczęśliwsi są w stanie dopatrzyć nawet e, granice Morza Karaibskiego, więc idziemy zobaczyć, jak dzisiaj z widocznością. No i wspinamy się na przepiękną piramidę. Można trekkingować, można sobie usiąść na pniaczku kapokowca i po prostu kontemplować, ciesząc się tą magiczną chwilą. A w ogóle mówiłem wcześniej, że Majowie w pewnym momencie opuścili to miejsce. To miejsce przeszło do historii na pewien moment owej historii. No i z upływem lat zostało właśnie wciągnięte przez dżunglę, która dzisiaj jest, no w zasadzie jest esencją tego obszaru. I odkryto to dopiero ponownie pod koniec siedemnastego, chyba osiemnastego wieku. Nie, nie pamiętam dokładnie, natomiast odkryte przez hiszpańskich misjonarzy, którzy zaczęli badać te tereny. No i teraz pytanie, dlaczego tak się stało? No i wersji jest kilka. Według najliczniejszych przewodników ta ziemia po prostu nie nadawała się już do regularnej uprawy dla tak wielkiej populacji, która rosła z biegiem lat, z biegiem stuleci. No i dlatego właśnie Majowie zdecydowali się opuścić te tereny, ale jak było naprawdę, tego w sumie nie wie nikt. Wiadomo za to, że taka pierwsza naukowa ekspedycja została zorganizowana przez gwatemalski rząd dopiero w tysiąc osiemset czterdziestym ósmym roku, więc wyobraźcie sobie, jak długi czas te tereny po prostu były skryte w dzikiej dżungli i prawdopodobnie całkowicie, całkowicie zarośnięte. No to tutaj, słuchajcie, mamy wejście na piramidę. <laughs> W sposób już średnio starożytny, bo zbudowali schody pod turystów. Niemniej jednak można wspiąć się na piramidę, która liczy sobie trzydzieści parę metrów, żeby zerknąć na otaczające nas krajobrazy dżungli i innych świętych budowli. Kurczę, powiem szczerze, że no niesamowicie się ekscytuję, bo czytając sobie coraz to nowe rzeczy o tym miejscu, chłonąc energię z tych murów zarośniętych, wilgotnych, no po prostu człowiek czuje, całym sobą czuje tą naturę, tą energię. Uuu, dość wysoko. I dziura pod nogami, więc osoby z lękiem wysokości mogą mieć niezłą jazdę.
Wspinamy się. I to wszystko drewniane. Nie dziwię się, że są tabliczki ostrzegawcze. To wszystko na słowo honoru się trzyma. O wow. Co za widok. Ja się powtarzam, ale naprawdę wdzięczność za to, że mam możliwość podróżowania i oglądania takich miejsc na własne oczy, bo wspomnienia pozostają na calutkie życie. No, trzeba przyznać, że to chyba nie jest najwyższy punkt, jaki można sobie obrać w kontekście wspinaczki. Mam nadzieję, że będzie coś jeszcze wyższego, żeby można było zobaczyć coś, co jest ponad koronami drzew. Niemniej jednak już tutaj widok na plac centralny jest absolutnie piękny. W ogóle miałem rozkminę, że tutaj jest zabaryka- zabarykadowane wejście do tych grobowców i zastanawiam się, jak to wygląda w środku. Czy to jest tak jak w piramidach w Egipcie, czy może mieli tu zupełnie inną technikę, że tak powiem, wykańczania tych wnętrz. Jak to wyglądało? Jejciu, powiem wam, tyle myśli w głowie, tyle zagadek, które myślę, że są ogromną tajemnicą aż po dziś dzień. I to nie tylko dla mnie, ale dla wielu badaczy, bo tak jak wam powiedziałem, te tereny są cały czas eksplorowane, odkrywane na wiele różnych sposobów. A w ogóle dodałbym też, że cały ten teren to jest rezerwa biosfera de Maya, czyli właśnie to królestwo, dziedzictwo Majów, tradycji majańskiej. I rozciągało się ono kiedyś, całe to terytorium Majów, aż przez tereny Meksyku, Belize, Gwatemali, wszystkich tych okolicznych krajów. Obecnie jeden park narodowy zawiera w sobie kilka mniejszych parków narodowych, czy jak oni tam to grupują. Niemniej jednak te tereny są przepotężne i do większości z nich na szczęście taki zwykły biały człowiek nie ma żadnego wstępu. I co najbardziej mnie tak ekscytuje wewnętrznie, to fakt, że podobno na tych terenach, tylko oczywiście gdzieś daleko w głąb, prawdopodobnie setki kilometrów, bez żadnych dróg, dalej żyją rdzenne osoby, plemie, plemiona Majów, które żyły tak przed tysiącami lat. To jest naprawdę już gruba historia. A tu kolejny przykład tego, jak natura gada z wami ze wszystkich stron. Ilość gatunków ptaków, które tutaj widać, które widzę po raz pierwszy w życiu, jest absolutnie niesamowita. A w ogóle jeszcze taka garść informacji historycznych, bo to też mnie niesamowicie zainteresowało. Mianowicie, tak jak cały czas powtarzam, w czasach prekolumbijskich teren całej Gwatemali, jak i tych innych okolicznych krajów był zamieszkiwany przez Majów. Dopiero w tysiąc pięćset chyba dwudziestym trzecim Te tereny dzisiejszej Gwatemali zostały podbite przez hiszpańskich konkwistadorów, którzy oczywiście założyli tam swoją kolonię, wchodzącą w skład Nowej Hiszpanii. Jako że Gwatemala ma dostęp do morza, oczywiście rozciąga się naprawdę w dziwaczne kształty, ale ma dostęp do morza, no to w szesnastym wieku, czyli już po podbiciu przez Hiszpanów, było, była regularnie rabowana przez piratów angielskich. I właśnie dwa wieki później, czyli w osiemnastym wieku, Brytyjczycy próbowali, bez skutku niestety, albo stety dla tamtej historii, podbić właśnie wybrzeża Gwatemali. To, co działo się później, to tysiąc osiemset dwudziesty pierwszy rok, czyli moment, w którym Gwatemala uzyskała niepodległość. Natomiast niewiele dalej, bo wkrótce potem kraj był okupowany przez Meksyk, a w tysiąc osiemset dwudziestym trzecim roku Gwatemala weszła w skład Zjednoczonych Prowincji Ameryki Środkowej. Z kolei w tysiąc osiemset trzydziestym dziewiątym roku proklamowana została niepodległa Republika Gwatemali. Ale słuchajcie, nie było, nie było tak różowo od początku, bo od początku owej niepodległości kraj ogarnął konflikt pomiędzy liberałami a konserwatystami. Natomiast słuchajcie, słabość tych konserwatywnych rządów została wykorzystana przez Brytyjczyków, którzy właśnie już wcześniej mieli chrapkę na te tereny. No i opanowali część wybrzeży tego kraju, który wtedy był już oficjalnie Republiką Gwatemali, no i utworzyli własną kolonię, zwaną obecnie Belize, a wtedy był to po prostu Honduras brytyjski. Ot kawałek historii. Tak jak więc widzicie, co kraj to bogatsza historia i tak jak i nasz kraj miał historię bogatą w różne konflikty, był przejmowany z rąk do rąk, wow, trochę ślisko tutaj. Tak i Gwatemala miała swoją pewnie krwawą i naprawdę bolesną historię, a zwłaszcza Majowie, którzy w niektórych okresach historycznych byli naprawdę podle traktowani, żeby nie powiedzieć, że byli zwalczani, tak jak inne nacje były zwalczane choćby w Polsce. No i to właśnie dlatego takie rezerwaty jak to, co widzimy tutaj za mną, są niesamowicie pilnie strzeżone. Kultura, tradycje, wyznania, wierzenia tych Majów są kultywowane, są szanowane, są respektowane i są naprawdę, ale to naprawdę pilnie strzeżone. I myślę, że to jest piękne, myślę, że to jest potrzebne i myślę, że niesie za sobą naprawdę przeogromną, przeogromne bogactwo tego całego systemu wierzeń i całego systemu kulturalno-religijnego. Jeśli chodzi o takie informacje praktyczne, to zdecydowanie weźcie ze sobą coś na komary, weźcie ze sobą dużą ilość wody, weźcie ze sobą cierpliwość, bo ilość terenów dżunglowych jest tutaj naprawdę spora. No i jeśli chodzi o same opłaty, wejście tutaj do tego parku, bilet kosztuje sto pięćdziesiąt quetzali od osoby, czyli w przeliczeniu na obecne stawki quetzali do polskich złotych to jest jakieś siedemdziesiąt pięć złotych za osobę. Nie tania przyjemność, ale powiem Wam szczerze, że nawet przez sekundę nie żałowałem ceny tego biletu.
Ale powiem szczerze, że to miejsce absolutnie jest top jeden pod względem dźwięków. Odgłosy najpierw te dzikie ryki, potem dźwięki ptaków. Absolutnie nie do opisania. Przemagiczne. Po prostu chodzi się tutaj, nasłuchuje. W zasadzie nawet nie trzeba nasłuchiwać. I odczucie jest takie, jakbyście po prostu byli w dżungli. <laughs> Wow, no bo jesteście, wiem, odkrywcze. Najgłośniejsze z tego otoczenia są w zasadzie po prostu moje kroki i mój głos. Tutaj jest piękna cisza i dźwięki dżungli. O kurczę, faktycznie, widzę, widzę.
Widzisz? Tam i tam jeszcze. I tu pomiędzy.
No, niesamowite. Tu wszędzie rozciąga się pajęczyna. Ale to ma rozmiary. I tu! Wow. Zmierzamy już do kolejnej świątyni, których jest tutaj od groma. I sprawdza się to, co mówiłem wcześniej, że na placu centralnym jest naprawdę trochę osób, a jak tylko schodzi się w jakąś boczną ścieżkę, to tylko my, bezkres lasu, no i wszędobylskie pajęczyny. <laughs> Ale miejsce niewiarygodne. Powiem szczerze, że odczucia są zupełnie inne. Wiewiórka. <laughs> Więc niezbyt dziki gatunek. Ale odczucia są zgoła odmienne od wrażeń z dżungli borneańskiej. Zupełnie inny typ lasu, ale równie niesamowity, a może nawet bardziej. Jako że GoPro to kamera sportowa i tego nie odda, to zobaczcie, takie właśnie tukany przed nami przelatywały. Majestatyczne. Odsłania się przed nami kolejna świątynia i kolejny po prostu niewiarygodny widok. Ale to wszystko jest piękne. Można z pełną odpowiedzialnością powiedzieć, że piękne i boskie. Tu sobie skaczą małpy.
Przede mną, Jezuniu, ale się przeraziłem. Tu wisi ogromny pająk, którego bym miał na twarzy, gdybym przeszedł jeszcze krok. Tutaj alejka drzew, a zaraz za nią świątynia numer pięć. No i uśmiech też jest numer pięć. Czyż to nie jest genialne? Stoimy sobie, a nad nami skacze małpa, która przed chwilą chyba chciała oznaczyć teren, bo sobie sikała. <laughs> Ot, atrakcje. Ale nie wiadomo, czy to nie są te terytorialne małpki, więc idziemy już dalej, żeby nie zaprzątać im głowy. Wow. Chodzimy sobie tutaj już którąś godzinę i to się naprawdę nie nudzi. Odkrywamy coraz to nowe kompleksy budynków, coraz to nowe kształty tych świątyń. Wszystkie z nich są zachowane w różnym stanie, więc to też dodaje atrakcyjności temu miejscu. No, jest, jest co oglądać, jest gdzie spacerować. To zdecydowanie nie jest wyjście na godzinkę, na krótką rundkę, tylko naprawdę coś na przynajmniej połowę dnia, żeby pobyć, pospacerować, no i doświadczyć tego całym sobą. A tutaj mamy też naszych małych przyjaciół, którzy bardzo licznie występują na terenie tego parku. Ewidentnie szukają jedzonka, ale chyba są całkowicie niegroźne, bo możemy do nich podejść w miarę blisko. Ale one i tak są zainteresowane tym, co w ziemi.
Ta część, w której jesteśmy obecnie, nazywa się Zaginionym Światem. Co prawda parę osób przed nami go znalazło, ale jest przepięknie, warto tu dotrzeć. To jest na skraju tej całej mapki, całego terenu. Ciekawe, kto jest mieszkańcem tych wszystkich dziurek, bo mnóstwo pniów jest właśnie w takim stanie. GoPro tego nie złapie, więc nawet nie próbuję, ale widzieliśmy przed chwilą ptaka, który wyglądał jak taki czarny, latający indyk. Ilość bodźców i elementów animalnych, mówiąc oględnie, jest tutaj niesamowita. Idąc dalej, spotykam również coś takiego, jakąś włochatą larwę. I serio mam takie przemyślenie teraz, że wszyscy na świecie znają piramidy egipskie, a myślę, że niewiele osób będzie kojarzyło, że w Gwatemali są takie piramidy. Jeśli już to Meksyk, który jest bardziej popularny. I wiecie co? To naprawdę dobrze, bo dzięki temu tutaj można normalnie chodzić, odkrywać i chłonąć tą dżunglę. Nie ma tłumów, jest umiarkowanie, dużo ludzi, jak na tę porę powiedziałbym, że nawet w miarę mało. No i cóż, można, można poznawać to wszystko. Jest szansa wejścia na kolejną piramidę, więc nie omieszkam skorzystać. A tu widać taką niuńkę, o której wam przed chwilą mówiłem. Tylko w ruchu. Chodzenie po tych schodkach nie tak znów dawno po zdobyciu Acatenango to naprawdę nie jest nic przyjemnego. Wysoko tu, stromo, no i nogi już zmęczone ostatnim zdobywaniem wulkanu. Nie mówiąc już, że to trochę przypomina jednak bardziej drabinę, aniżeli schody. Jest stromo, a to wszystko otwarte. Ale chyba wreszcie jestem. Ostatnich parę schodków. Uuu. I tu warto się wspiąć. Oj, warto. Kolejny nowy ptaszek, którego widzę pierwszy raz w życiu. Boże, Gwatemala. Jesteś cudowna. Uff. Widać rozciągające się setki, jak nie tysiące kilometrów dżungli, czy to gwatemalskiej, czy już w granicach Meksyku, czy nawet Belize.
Coś niewiarygodnego. Jesteśmy ponad koronami drzew. Tam przebijają się czubki najwyższych świątyń. Tu, tu, tu jest plac centralny, przy którym byliśmy wcześniej. Wow. Wow, dosłownie wow. Mój Boże. Jakie to piękne miejsce. No i docieramy do świątyni numer cztery, która będzie ostatnim elementem naszej wycieczki po Tikal. Najbardziej okazała, najwyższa, bo mierząca aż sześćdziesiąt pięć metrów wysokości budowla. Zaraz będziemy wchodzić na górę i tym widokiem pewnie pożegnamy się z tym cudownym miejscem. No to meldunek z najwyższej świątyni dostępnej na terenie tego kompleksu i widok słońca zachodzącego nad obszarem Tikal, Gwatemala. Powiem wam tak, zmykamy już do auta i mieliśmy pierwotnie plan, żeby odwiedzić Tikal, jeszcze jedno podobne miejsce, ale wiedząc, że będą to, no nazwijmy to tylko ruiny, e, zorganizować sobie jakąś dedykowaną wyprawę w środek dżungli z przewodnikiem na przykład, z kimś lokalnym, żeby tego klimatu dżunglowego zaznać jeszcze mocniej. Słuchajcie, jakie było moje zdziwienie dzisiaj, jakie jest teraz, podsumowując sobie w głowie cały ten dzień tutaj na tym obszarze. Tutaj będziecie nasyceni zarówno pod kątem kultury, historii, tradycji Majów i ich cywilizacji, a także pod kątem eksploracji dżungli, fauny, flory. No ilość zwierząt, które dzisiaj obserwowaliśmy, była naprawdę przepotężna. Ilość okazów, roślin, których nigdy w życiu nie widziałem na oczy, była przepotężna. Złapanie kontekstu e, cywilizacji Majów również na każdym kroku. Wszystko all in one, tak zwane. Naprawdę gorąco, gorąco polecam. Bo myślę, że takie doświadczenie z Tikal albo z miejscem, które pewnie pokażemy już jutro, to jest coś, co w pełni, ale to w pełni nasyci każdego żądnego przygód podróżnika.
Czujesz, że chcesz zanurzyć się głębiej w podróżnicze klimaty? Koniecznie zasubskrybuj kanał i zostań ze mną na dłużej. Nowe, ekscytujące filmy z całego świata w każdą niedzielę w południe. W międzyczasie wskakuj również na Instagrama, gdzie znajdziesz krótsze relacje z podróży. Do zobaczenia!